Bądź cyberbezpieczny. Uważaj na oszustwa na pracownika banku. Czy wiesz, że pracownik banku, który dzwoni do ciebie z numeru twojego banku, może okazać się cyberprzestępcą?
Dzwoni telefon. Wyświetla się jeden z numerów Twojego banku. Rozmowa przychodząca. Dzwoni pracownik działu bezpieczeństwa. Szybko się przestawia, sprawnie podaje kilka Twoich danych i mówi, że z Twojego rachunku został wykonany dziwny przelew czy tam transakcja kartą płatniczą. Przyjaciel, myślisz. Ho, i chcąc szybko działać, szybko instalujesz podesłane przez niego oprogramowanie, aby chronić Twoje pieniądze. Załatwione! Załatwiony. Ty właśnie zostałeś załatwiony, jak to mówią na szaro, bo właśnie dałeś przestępcy możliwość zdalnego operowania na komputerze czy telefonie oraz możliwość odczytywania loginów i haseł. Szału nie ma.
Scenariusze mogą się zmieniać, ale cel jest jeden. Kradzież pieniędzy przez zmanipulowanie klienta, że działa w porozumieniu z pracownikiem banku. Pamiętaj, pracownik banku nigdy nie prosi o zainstalowanie aplikacji na komputerze lub smartfonie. Nigdy nie pyta o login i hasło do logowania do bankowości. Nigdy nie pyta o pełny numer Twojej karty płatniczej, jej datę ważności oraz kod C V V dwa C V C dwa. Jeśli dzwoni do Ciebie pracownik banku i chce, żebyś coś zainstalował, nigdy tego nie rób.